Boże prowadź, bo nie potrafię wyluzować, świat biegnie, wszyscy biegną, ja pragnę się schować. Boże prowadź i daj mi swego spokoju trochę, pomóż znaleźć na życie jakąkolwiek ochotę. Boże prowadź, bo nie potrafię wyluzować, świat biegnie, wszyscy biegną, ja pragnę się schować. Boże prowadź i daj mi swego spokoju trochę, pomóż znaleźć na życie jakąkolwiek ochotę. Ciągły bieg, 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 ja odpocząć nie potrafię, tracę zasięg do świata moich niespełnionych marzeń, do zdarzeń, które powinny być moją nirwaną. Co chwilę ucieka chwila, a to życie biegnie za nią z pełną banią, lecz nie na bani, nikomu nieznany pędzi człowiek za człowiekiem. Co dzień często się mijamy i nie znamy prawdziwych celów tej krótkiej podróży. Wyglądamy, jakby każdy każdego mocno wkurzył. Jeden utył z lenistwa, innemu nadzieja prysła. Ciężko wyrwać się schematom, mówić o sobie artysta, droga mglista. Wśród niepowodzeń, pośród lęków szukam kwiatu spokoju w kwiaciarni lęków.
Wiecie, jak jest. Zło jest wszędzie, zło jest łatwe, ale to dotyczy też nas ludzi. Czy widzicie, jakie w nas jest zło łatwe i lekkie? No czy ktoś z was się musi wysilać, żeby się zdenerwować, przekląć? Czy ktoś robi sobie postanowienie, no spróbuję raz przekląć? No. Nie, to przychodzi łatwo i szybko. Myśl nieczysta. No błyskawicznie przychodzi, pożądliwość od razu.
Boże prowadź, gdy nieustannie mnożę swe upadki, łapiąc chwilę oddechu, myśląc, że to dzień ostatni, ratuj z matni urojeń, co zdarzają się co dzień. Pozwól dziś mocno uwierzyć, że nadchodzi lepszy omen, daj zrozumieć cel mych posunięć na tej drodze życia bez pokrycia. Niepewność jutra chłodna jak kaplica, tak zazwyczaj, gdy modlitwa staje się jałowa, ratuj głowę i po meandrach losu mnie poprowadź. Jest listopad, za oknem liście tańczą tango, rok ucieka, lecz to chwila, których tyle za mną, niech przepadną te wszystkie lęki, obawy, zwątpienie. Pomóż wierzyć, że tak naprawdę liczy się zbawienie, choć nie wiem wszystkiego i mam wiele wątpliwości. Pragnę Twego spokoju, Twej niewidzialnej miłości.
Wiecie, jak jest. Zło jest wszędzie, zło jest łatwe, ale to dotyczy też nas ludzi. Czy ktoś z was się musi wysilać, żeby się zdenerwować?
Boże prowadź, bo nie potrafię wyluzować, świat biegnie, wszyscy biegną, ja pragnę się schować. Boże prowadź i daj mi swego spokoju trochę, pomóż znaleźć na życie jakąkolwiek ochotę. Boże prowadź, bo nie potrafię wyluzować, świat biegnie, wszyscy biegną, ja pragnę się schować. Boże prowadź i daj mi swego spokoju trochę, pomóż znaleźć na życie jakąkolwiek ochotę.